Cześć, jestem Paweł. Znajdujemy się w salonie Toyota Bońkowscy w Komornikach. Dziś zaprezentuję Wam Toyota Yaris Cross w wersji Executive. Zapraszam. Pod maską tego samochodu znajduje się silnik hybrydowy 1.5 116 koni. Jest to jednostka wolnosąca trzycylindrowa, a z tym sprzęgnięta jest bezpośrednio automatyczna bezstopniowa skrzynia biegów. Mamy piękne oświetlenie LEDowe z przodu, z tyłu. Bardzo ładnym elementem są też tutaj 18-calowe felgi aluminiowe. Są te felgi dedykowane bezpośrednio do tej wersji wyposażenia. Posiadamy również tutaj na bazie elektrycznie składane lusterka zewnętrzne, czy też bezkluczykowy dostęp. Możemy uruchamiać samochód za pomocą przycisku, czy też po prostu otwierać i zamykać samochód tak naprawdę gestem. Toyota Yaris Cross w prezentowanym modelu z napędem na 4 koła posiada dwa dodatkowe tryby jazdy: Snow i Trail. Pojemność bagażnika to 320 litrów, a podstawowa wersja bez tego napędu 397 litrów. Na dłuższe wakacyjne wypady na pewno się przyda taki bagażnik Thule'a. Możemy tutaj schować wiele rzeczy, tak naprawdę walizki, możemy parę luźnych rzeczy, czy też po prostu na przykład deskę snowboardową, czy też narty. A w środku czeka na nas brązowa deska rozdzielcza, fotele skórzane oraz tapicerka właśnie w takie pikowane wzory. Jest to dedykacja bezpośrednia do wersji wyposażenia Executive. Między innymi, jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy klimatyzację automatyczną dwustrefową, podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, gdzie na zimne dni na pewno się przyda. Mamy też podgrzewane tutaj wycieraczki. Oprócz tego ładowarka indukcyjna, gdzie możemy naładować swój telefon w trakcie jazdy, oświetlenie ambientowe oraz martwe pole, które znajduje się w lusterkach. Zapraszamy, Toyota Bońkowscy w Komornikach. Do zobaczenia.